Jak widać, temperatura jest dość wysoka.
Przede wszystkim witam pierwszorocznych studentów. Musicie nam wybaczyć, że mamy takie problemy techniczne.
Ja miałam być z tamtej strony. Niestety nie jestem.
W tym wszystkim chodzi, tak? Żebyśmy umieli też w życiu improwizować.
I walimy! Z całej siły!
Na studiach będziecie mieli wiele takich sytuacji i powiem krótko. Wyjątkowo, jak na mnie powiem krótko. Słuchajcie, studia są takim okresem,
To jest najpiękniejszy okres.
gdy wszystko jest zależne od was, tak?
Życzę wam wspaniałej zabawy, wszystkiego dobrego, a żeby studia były tak jak dzisiejsza zabawa.
To jest jak klocki Lego i w zależności od tego, jak wy to poprzestawiacie, taką układankę otrzymacie, więc życzę wam miłej imprezy. Wszystko przed wami, dziękuję.
My, słodkie kotki z roku pierwszego, dziś ślubujemy naszym kolegom. Będziemy słodcy, niczym lizaki, by lepiej się wkręcić do waszej paki.
To, co tu się dzieje, tego nie da się opisać słowami.
Dałeś radę, jak ci przyjebałem z deski, no jest!
Jest,
Jest!
Tak się bawi, tak się bawi, A W F! Tak się bawi, tak się bawi, A W F!
Wszystkim wam damy po cukierasie, byście pomogli nam w pierwszej klasie.
Tak się bawi, tak się bawi, A W F! Tak się bawi, tak się bawi, A W F!
Liczymy na waszą radę i wsparcie. My, koledzy, mówimy to bardzo otwarcie.
Będziemy dla siebie, uwaga, jeszcze nie koniec, ostatni wers. Będziemy dla siebie jak czekoladki, bo czas na uczelni dla nas gładki. Będziemy dla siebie jak czekoladki. Tego wam życzymy. Wielkie brawa!
Uwaga, uwaga, składając słowa przysięgi z pełną świadomością oficjalnie wstąpiliście się w szeregi studentów Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu imienia Księcia Wielkiego w Gdańsku. Trzy literki, jedno serce, A W F! Trzy literki, jedno serce, A W F! A W F!